Hej, Rainik jestem i dziś pokażę wam, jak zainstalować mody do TF2 i HUDy, aby działały wam na casualu lub po polsku trybie swobodnym. Pierwszym waszym krokiem będzie pobranie Cueki Casual Preloader, do którego link jest w opisie. Później pobierzcie mod waszego wyboru. Dla mnie taki przykładowy mod to będzie Miku za skauta. A jeżeli chcecie pobrać jakiś HUD, to najlepiej wam polecam mój HUD, czyli Rain HUD, który znajdziecie na moim serwerze Discord, do którego link również jest w opisie. A jeżeli was mój HUD nie interesuje, to możecie pobrać sobie HUD z jednej z tych trzech stron, czyli Gamebanana, TF2 Huds lub MasterConfig Huds. Linki do każdej z tych stron będą w opisie. Kiedy preloader już macie pobrany, zalecam wam zrobić specjalny folder dla niego na waszym pulpicie i przenieść pliki z WinRARa tego programu do tego folderu, który właśnie stworzyliśmy. Również zalecam wam, jak ja, przenieść wasze mody, które pobieracie, do folderu tego preloadera, tak jak ja robię teraz na ekranie. Następny krok to jest włączyć program. I uwaga, to może trochę wam potrwać. Co mam tutaj na myśli? Ten ekran czarny, który wyskoczy wam, może tak potrzymać przez parę minut nawet. Więc czekajcie cierpliwie i za chwilę wam wszystko się włączy. Następna rzecz, jaką musicie zrobić, to jest wybrać lokalizację, gdzie macie pobrany Team Fortress 2. Dokładnie folder TF w folderze Team Fortress 2. Jak już wam się wszystko ustawiło, to przejdźcie wtedy do zakładki Install i przerzućcie wasze mody, po prostu przerzućcie z jednego miejsca na drugie i zaznaczcie sobie kwadraciki, które są obok nazwy moda i kliknijcie potem przycisk Install. Również musicie wpisać tą komendę, która jest teraz na ekranie, do Launch Options w Team Fortress 2. Zostawię tą komendę w opisie tego filmu do skopiowania po prostu sobie.
A jeżeli chodzi o instalację HUD-u do Team Fortress 2, to po pierwsze wypakujcie sobie folder z WinRara na przykładowo pulpit, wejdźcie do plików Team Fortress 2 i wejdźcie dokładnie do folderu Custom. I wtedy przenieście ten folder z waszego HUD-u do folderu Custom, tak jak ja robię na ekranie. Ok, teraz wystarczy tylko zobaczyć, czy wszystko działa. I działa, chociaż w menu działa. Teraz przejdźmy sobie do serweru trybu swobodnego i sprawdźmy tam, czy wszystko działa. I wszystko działa. Super. Więc to byłoby na tyle z tego tutorialu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat tego, proszę zapytajcie się w komentarzach, a ja spróbuję na to odpowiedzieć jak najlepiej potrafię. Miłego grania. Bye bye!